Siemano, witajcie, z tej strony Mati Sob, to jest taki krótki odcinek, bo chciałbym się was zapytać. Bo ten... Chciałem się was zapytać, czy odpowiada wam... W sumie co ja się będę pytał? Mówię, wracam z YouTube'em, będzie gra Space Sailors, bo mi się bardzo podoba. Bardzo mi się bardzo podoba. Właśnie wylądowałem tym promem kosmicznym z kosmosu. <laughs> No i ten... W sumie, jak myślicie, lepiej się jest nagrywać to, co się lubi, niż to, co jest popularne? Bo mi się wydaje, że to, co się lubi, jest lepsze. I w ogóle dokowanie jest bardzo ciężkie takim promem. I on jest w ogóle sześcioosobowy, więc znaczy, że kiedyś z widzami polecimy gdzieś. Ale no to taki info. A w ogóle po angielsku nagrałem ten, jak się rozbija Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, więc no. Czekajcie, bo już niedługo wracam. Już tak na serio, mam nadzieję. Więc to na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.